Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Jak widzicie, mamy tu troszkę nasyfione, no bo jesteśmy w trakcie likwidacji tego podkładu. Ale teraz, póki ładne światło, no to troszkę pobawimy się już tym błotnikiem. I teraz zobaczcie sobie. Mamy już założoną tylną klapę. I teraz popatrzcie sobie na linię, jak tutaj idzie. Wszystko nam tutaj ładnie pasuje. Ładnie ta linia idzie. A zobaczcie sobie tutaj. Tu nam ładnie wszystko idzie. A tutaj coraz mniejsza, coraz mniejsza, coraz mniejsza. Czyli wiadomo, ten element powinien być troszkę wyciągnięty w tą stronę. Ale by to zrobić, najpierw sobie osłabimy ten błotnik, właśnie wycinając ten tutaj, jak wcześniej mówiłem, trójkącik. Będzie to już ten okular tutaj tylnej lampy będzie osłabiony. I takie coś, nie trzeba nic spawać, żadnych naciągarek, tylko drewienko, młotek, deseczka jakaś, ładnie przebić delikatnie. Tu chodzi o 1,5 mm, by ustawić tą klapę. Szkoda spawać, jak już czeka nas tu dość dużo spawania. I teraz jeszcze jedno, żeby przejść do naprawy tego płatu, najpierw właśnie musimy ustawić wszystkie kanty. Musimy tutaj wiedzieć, czy nam wszystko ładnie tu drzwi pasują. Zderzak leci. Gdy będziemy wiedzieć, że wszystkie kanty są na swoim miejscu, no to wtedy możemy bawić się płatem, ponieważ może się okazać, że jak najpierw pobawilibyśmy się płatem, no to by się okazało, że tutaj później byśmy naciągli, no i znowu by nam się tutaj nadmiar blachy zrobił. Więc ustawiamy kanty i zaczynamy bawić się tym błotnikiem. Ogólnie tu zobaczcie sobie, jest tylko delikatny, może to załamanie pokażę, delikatny wgniotek na tej właśnie linii. Dlatego jest to już w podkładzie, ponieważ takie coś bez problemu sobie wyprowadzimy na podkładzie samym. Tutaj szkoda właśnie, że są te dziury, no trzeba spawać, trzeba będzie to raczej wzmocnić tutaj troszkę cyną, no ale ogólnie nie ma źle, jeśli chodzi o ten błotnik. I tak samo z drugiej strony, zobaczcie sobie, błotnik jest, było tutaj około 1000 mikronów, wcześniej wyzerowaliśmy to do gołej blachy i okazało się, że ten błotnik jest, wszystko tutaj pasuje, ma tylko kilka jakichś tam wgniotków, które też bez problemu wyciągniemy. Więc ogólnie nie ma źle, jeśli chodzi o blachę w tym samochodzie. Dobra. Raczej do następnego odcinka, bo nie ma co tutaj więcej kręcić. Jak widzicie, już sobie dajemy do podkładu. Potem już w to wejdzie lakiernik. Jeszcze tylko zrobimy, odnowimy troszkę mastyczki i resztę się już będzie Bartek męczył z tym.
Powoli sobie wyprowadzamy już ten błotniczek, zaraz będziemy spawać te otwory i zobaczcie sobie tutaj tą linię, jak nam już tutaj ładnie wyszła. Właśnie za pomocą, widzicie, już jest cała ładna szczelina. Za pomocą drewna, drewienka i młotka wyprowadziliśmy tą linię, ponieważ nie chcieliśmy uszkadzać tutaj tych oryginalnych mastyk, które są fabryczne. No i cały ten elemencik, jak z tej strony, jak i z tej strony jest nienaruszony, więc udało nam się to uzyskać bez jakiegoś naciągania czy cynowania tej linii. Teraz wiadomo, powoli nam już tutaj powstaje załamanie. Teraz musimy jednak spawać te błotniki, znaczy zaspawać te otwory, no i pobawić się jeszcze tym błotnikiem, no i powoli zacynować, no i poprzymierzać lampę i problem z głowy. No i mamy to pospawane, wstępnie jest to wyprowadzone, wszystko nam pasuje, lampa pasuje, możemy teraz nałożyć pastę do cynowania i ten element tutaj mniej więcej w tym obszarze wycynować, zabezpieczyć jeszcze dodatkowo te otworki, które wcześniej były zrobione. No dobra, lecimy dalej, cynujemy. No i tak prezentuje nam się gotowy błotnik. Cynowanie zakończone, można dać do podkładu, ale najpierw z powodu tego, że była tu pasta do cynowania, musimy czekać 5 godzin, ponieważ tam, gdzie jest koniec cyny, możliwe, że pojawi się nalot delikatny rdzy. Trzeba czekać około 5 godzin, czy on wyjdzie, czy nie. To jest normalne podczas cynowania. Można, gdybyśmy teraz dali to do podkładu, to normalnie pod podkładem będzie rdza. Trzeba czekać. Nie ma, niczym tego nie umiecie, nie zmyjecie, trzeba czekać. Ok, linia, wszystko ładnie jest. Pod lampą nam to wszystko tutaj ładnie wyszło. Nic, tylko działać dalej. Pozdrawiam wszystkich. Do kolejnego odcinka.